Witajcie drodzy. Dzisiaj pogoda nie dopisuje. Ale i ciemne, burzowe chmury zbierają się nad obszarem nad Wisłą. Nie dość, że jakaś pandemia, co to jak to jeden undergroundowy youtuber, którego szanuję, powiedział, że to jest w istocie pandemia bolszewizmu. To jeszcze tysiące jakiegoś żołdactwa zjechało od strony Berlina. I jak na złość jeszcze okazało się, że bombę atomową do Polski przyciągnęli. Więc no, wszystko wskazuje na to, że coś tam się faktycznie niedobrego zaczęło dziać. Zresztą nie tylko tam, no, na całym świecie. Ludzie czują, że coś idzie nie tak, jak powinno. I jaką wobec tego przyjąć postawę generalną, żeby od tego syfu i od tych wymysłów <clears throat> sił zła na tej planecie trzymać się jak najdalej, to wam dzisiaj spróbuję powiedzieć. Domyślacie się, że te wszystkie ruchy nerwowe wśród wielkich graczy no, są spowodowane tym, że stary porządek światowy, ten pojałtański, się skończył i nikt z tych wielkich graczy nie jest zadowolony utrzymywaniem go dalej. To znaczy, wiecie, że Rosja i Chiny odeszły od petrodolara. Gdzieś tam się <laughs> rozliczają po swojemu. Amerykanie trzymają pod stołem na razie taki wielki <clears throat> nagi miecz, jak to inny <laughs> undergroundowy youtuber powiedział. Słuchajcie, to jest wszystko prawda i prawdopodobnie zmierza to do scenariusza, który został już dawno przez jednego starego iluminata nakreślony. I tutaj sobie go odczytamy, żebyście mniej więcej wiedzieli, w co się gra. Otóż czytamy w tym tekście coś takiego. Do agendy należy trzecia wojna światowa z udziałem Ameryki Północnej, Europy, Rosji i Chin. Państwo Izraela jest przygotowane do bycia przynajmniej jednym z powodów wywołania tego razem z Pakistanem, Koreą Północną i państwami Morza Kaspijskiego, takimi jak Iran, Celem jest stworzenie globalnego konfliktu, który doprowadzi do narzucenia światowego rządu i armii, aby nigdy więcej się to nie powtórzyło. Jest to dokładnie ta sama metoda, której użyto po I i II wojnie światowej, by usprawiedliwić ogromną centralizację globalnej władzy przez nowe instytucje, takie jak stworzona przez Rothschildów, Rockefellerów, ONZ, Unia Europejska, Bank Światowy, Międzynarodowy Fundusz Walutowy oraz inne powiązane z nimi <clears throat> organizacje. Muszą zniszczyć mocarstwa Stanów Zjednoczonych, Chin i Rosji, jeśli mają wprowadzić swoją tyranię światowego rządu. A jeśli jest to lepszy sposób, a jaki jest na to lepszy sposób niż rozegranie ich przeciwko sobie w wojnie obopólnego zniszczenia? Amerykański masoński gwiazdor Albert Pike miał rzekomo w XIX wieku opisać trzy wojny światowe, które zostały zaplanowane po to, aby zmienić planetę Ziemia w scentralizowaną tyranię. Albert Pike, suwerenny wielki komandor szkockiego rytu wolnomularstwa oraz czołowy działacz iluminatów, napisał w 1871 roku list do niesławnego agenta iluminatów zwanego Giuseppe Mazzini, w którym opisał trzy światowe wojny, które doprowadzą do globalnej dominacji. Pierwsza wojna miała obalić carów Rosji poprzez konflikt między brytyjskimi i germańskimi imperiami. Druga miała doprowadzić do umocnienia politycznego syjonizmu na tyle, aby powstało suwerenne państwo Izraela w Palestynie. Są tacy, którzy twierdzą, że ten list nigdy nie istniał, lecz podobnie jak w przypadku protokołów mędrców Syjonu, fałszerz musiał być wyjątkowo natchnionym prorokiem. A oto co Pike powiedział o III wojnie światowej. Trzecia wojna światowa musi zostać wywołana poprzez wykorzystanie różnic spowodowanych przez agenturę, <clears throat> termin również użyty w protokołach iluminatów, między politycznymi syjonistami a przywódcami świata islamu. Wojna musi być prowadzona w taki sposób, aby islam i polityczny syjonizm zniszczyły się wzajemnie. W tym czasie inne narody, po raz kolejny podzielone w tej kwestii, będą zmuszone do tego, by walczyć aż do kompletnego wyniszczenia fizycznego, moralnego, duchowego i gospodarczego. Spuścimy ze smyczy nihilistów i ateistów, sprowokujemy potężny społeczny kataklizm, który swoją zgrozą jasno pokaże narodom skutek absolutnego ateizmu, źródła zniszczenia i największego zgiełku. Potem wszędzie obywatele zmuszeni do bronienia się przed światową mniejszością rewolucjonistów eksterminują tych niszczycieli cywilizacji i większość rozczarowana chrześcijaństwem, którego deistyczne dusze od tej pory będą ukierunkowane bez ukierunkowania i kompasu, spragnione ideału, lecz bez wiedzy, gdzie skierować swoją adorację, otrzymają prawdziwe światło poprzez uniwersalne uzewnętrznienie czystej doktryny Lucyfera, która wreszcie zostanie upubliczniona. Słuchajcie, no nieźle sobie to chłopaki wymyślili. Czy to się stanie, nie wiadomo. To w dużej mierze zależy od nas.
<clears throat> Ja nie będę tutaj spekulował na temat tego tekstu, dlatego że tu wszystko w przestrzeni medialnej może być fałszywką. Natomiast chcę się z wami dzisiaj podzielić czymś o wiele ciekawszym. Otóż mam tutaj taką książeczkę. Książeczka z dawnych lat, słuchajcie, z roku 88, wydana w Polsce w roku 88. Bajeczka dla dzieci. Napisał ją niejaki Georgij Judin, Rusek jakiś, czy Żyd, <laughs> nie wiadomo, czy rosyjski Żyd, napisał dla swojego dziecka, żeby wiedziało, o co chodzi, jak się wszystko zacznie. Słuchajcie, książeczka ma raptem 63 strony z ilustracjami dla dzieci, bo to bajka. Natomiast jest to książka jedna z tych 10, które każdy z Was tam gdzieś w tyle głowy ma, które zabrałby ze sobą na bezludną wyspę. Ona bez wątpienia się do tej dziesiątki zalicza i to na wysokiej pozycji. Otóż jest to książka, która no wręcz szokująco dokładny, precyzyjny sposób, oczywiście językiem dla dzieci, <clears throat> opisuje rzeczywistość, której właśnie jesteśmy świadkami. I żeby wam nie spoilować tej książeczki, bo książeczka jest ogólnie białym krukiem i ja ją dostałem na zakończenie pierwszej klasy szkoły podstawowej jako nagrodę za wyniki w nauce z dedykacją, ale niestety tamten egzemplarz gdzieś zaginął w zawierusze dziejów. Ten egzemplarz kupiła mi moja pierwsza żona, wypatrzywszy go gdzieś tam za jakiś gruby szmal w internecie. Ale książeczkę ostatnio widziałem gdzieś za bagatela <laughs> 8 zł na Allegro do kupienia. Więc jak ktoś chce mieć, to polecam sobie nabyć, a jak ktoś chce tylko się zapoznać z naszą treścią, to mamy tą książeczkę na naszej grupie Pogawędki Sympatyków Księstwa Wichrowych Mórz zeskanowaną. Mam ją zeskanowaną, także jeżeli chcecie przeczytać, zapoznać się z treścią, możecie to zrobić. Nie będę wam spoilował książeczki, natomiast chcę wam z dala od linii fabularnej, żeby wam nie psuć tej radości czytania, przedstawić kilka takich pejzaży z tej książki. <clears throat> I oczywiście z pominięciem zakończenia. Książeczka zaczyna się od tego, jak bohater, zielony prosiaczek z guziczkiem w nosku, lepiony z plasteliny, trafia do wesołego miasteczka, wioseczki o nazwie Pryskałka, w której, jak sama nazwa wskazuje, jest społecznością psów i kotów, które prysnęły ludziom z domu. No to jest o tyle zabawna sprawa, że na tej Pryskałce, <laughs> słuchajcie, wzorowałem tutaj naszą wesołą